Seul to nie tylko stolica Korei Południowej, ale jedno ze światowych centrów najnowszych technologii. W tamtejszej siedzibie marki LG w specjalnie przygotowanych showroomach można z bliska przyjrzeć się sprzętom, które wykorzystują iście kosmiczną technologię. W tej pralce można na przykład prać białe i kolorowe ubrania w tym samym czasie.
Nikt poza nami nie ma takiej technologii, to od początku do końca nasz pomysł. To, co tutaj jest najważniejsze, to fakt, że dwa oddzielne prania mogą się odbywać jednocześnie. Na górze na przykład mogą się prać kolorowe ubrania, a na dole pozostałe.
Ale to nie jedyny bajer. Pralka jednocześnie jest też suszarką.
Dziś klienci dużą wagę przykuwają do detali i wszystko porównują z produktami innych producentów. Zaspokojenie klienta jest bardzo trudne. Design jest niezwykle ważny, jak i sama praca nad końcowym wyglądem urządzenia.
W domu przyszłości, takim na przykład jak ten, nie będzie mogło też zabraknąć podążającej za trendami lodówki. Ten model zamiast klasycznych drzwi ma nietypowy 33-calowy ekran.
Ludzie bez przerwy otwierają drzwi i robią to kilkanaście razy dziennie. Dzięki temu rozwiązaniu nie będą musieli tego robić. Wystarczy zapukać i już wiadomo, co jest w środku. To bardzo przejrzyste.
Dzięki temu, że nie trzeba otwierać kilka razy dziennie drzwi, temperatura w lodówce nie zwiększa się. Im rzadziej będzie uruchamiał się kompresor, tym mniej energii lodówka zużyje.